Yeah, my boyfriend's pretty cool, but he's not as cool as me.
Only you, my girl, only you, babe, only you, darling.
You dead to me, you dead to me, oh, you dead to me.
Idę znowu, jest szósta pięćdziesiąt na jazdy. Jeździć. W sensie. Normalnie bym miała na dziewiątą, no ale musiałam wyjść wcześniej i problem jest taki, że mam lekcję na ósmą pięćdziesiąt, pięćdziesiąt chyba. Albo pięćdziesiąt pięć, ale jazdę w sumie powinnam skończyć o dziewiątej, więc pewnie będę musiała powiedzieć, żebym siebie odwiozła <laughs> Flexon. Albo po prostu, żebyśmy wcześniej przyjechali, ja sobie pójdę do szkoły wtedy sprintem. My way, my way or the highway. Jest trzy stopnie. Ręce mi zamarzają, tak szczerze. Dzisiaj najprawdopodobniej będzie robiony rękaw. Ja gadam do telefonu i jakiś pan wyszedł z domu z psem. <laughs> Się zaczął na mnie patrzeć, zaczęłam udawać, że gadam przez telefon. Koło mojego domu robi się remont, nie? W sensie robią drogę gruntową. Wolałam się upewnić, czy nikt ze mną nie idzie. <laughs> Gadam tak, bo nie chcę, żeby widzieli, że nagrywam. <laughs> Ktoś tu wyskoczył, mój sąsiad. <laughs> Miałam dzisiaj jazdy. Znowu. I. O właśnie, muszę zaraz zadzwonić, żeby, żebym miała kolejną. No, ale pomijając to, yy, miałam dzisiaj jazdę i prawie wjechaliśmy pod tira. W sensie pod ciężarówkę, okej? To jest różnica. E, dlatego, że wjeżdżałam sobie na rondo, nie? No to patrzę, no jadą te samochody i w ogóle. No ale ten ostatni, który jechał, zmienił, włączył kierunkowskaz, że będzie zjeżdżał, nie? No to mówię, dobra, wbijam się. Ale się rozmyślił w ostatnim momencie i postanowił jechać prosto. Więc no, pani musiała y, zahamować. Ale żyje, więc chyba git, chyba się cieszycie, czy nie? Okej. Nie oczekuję odpowiedzi. <laughs> I byłam... Ja tak w ogóle nie lubię wcześniej wstawać. Teraz miałam na dziesiątą ogólnie lekcję, ale musiałam wstać wcześniej, bo jazdy miałam o ósmej. A w poniedziałek miałam na dziewiątą, to też musiałam wstać o szóstej, o piątej coś, bo miałam na siódmą. Mm. No, więc tak to wygląda generalnie. Teraz byłam w sklepie, trzymam mleko, bo mi się nie zmieściło już do plecaka. Wydałam siedemdziesiąt złotych i nic praktycznie nie kupiłam tak naprawdę. Wege rzeczy są drogie, bo kupiłam te kurczaki, co ostatnio wam polecałam. W sensie wege kurczaki. Za dziesięć złotych.
Jest około dwunastu stopni. Nie no, chyba nawet mniej. I kto ubrał samą bluzę i spodnie z dziurami? Ja. Inflacja mnie dopadła. Nie stać mnie na oryginalną. Nie mam pojęcia, jak mam nazywać moje filmy na YouTubie. To jest wszystko i nic jednocześnie. Może co robię po szkole? Albo <laughs> nie wiem. Ja na ogół nie noszę w sumie ten y, spodnie z dziurami, ale są z lumpeksu, jak możecie się domyślić. I były tanie, więc stwierdziłam, że skoro są wszędzie dobre i są szerokie, co najważniejsze, to je wezmę, mimo że mają dziury. No i są nawet git. Tylko dzisiaj było trochę zimno na nie, ale i tak są git. Wiecie co, mam tak przerąbane te tygodnie teraz w szkole. Codziennie coś piszemy, plus w następnym tygodniu mam yy, dwie matematyki. W sensie piszę dwa sprawdziany z matematyki. W sumie to pod rząd, bo we wtorek i w środę. Plus jeszcze muszę zostać po lekcji, żeby to napisać. Jakbyście dostali walkę na fejmie, to byście przyjęli? Ciekawe pytanie. Interesująca przygoda. Tylko gorzej, jak się dostanie bęcki. To już jest to trochę mniej przyjemna część, ale mogłoby być ciekawie. W sumie. Zaproponowałam mojej koleżance, że jak obetnę włosy do lutego, to daję jej pięćdziesiąt złotych. A już mam ochotę je ściąć, a jest listopad. Założyłam się jakieś cztery dni temu. Nie idzie mi za dobrze, bo już bym wzięła w sumie nożyczki i obcięła. Ale jakoś jestem ciekawa, jakbym wyglądała w długich włosach, więc trzymajcie kciuki, że mi się uda zapuścić ogólnie. Przestroga dla was, ubierajcie się ciepło, bo jest zimno. Wróciłam właśnie z jazdy znowu i kurde, jestem w szoku, bo nie popełniam praktycznie żadnych błędów. I cały czas mnie chwalą i to jest takie mm, thanks, thanks. <laughs> No praktycznie żadnych błędów, no serio, jedyne co, no to muszę szybciej ruszać. Bo wiecie, jak dodajecie gazu ze sprzęgłem, w sensie, wiecie, wahadłowe, to ja się boję, że albo za szybko puszczę sprzęgło, albo za dużo, albo za dużo dodam gazu i mam takie hmm, kurde. Montowałam ten filmik, co teraz oglądacie i teraz dogrywam końcówkę chyba, no bo już się chyba nic ciekawego nie wydarzy, mimo że ten film będzie trwał około sześciu minut. To dzisiaj jest piątek i jak to widzicie teraz w piątek, to Witam się z wami z przeszłości. <laughs> No, ale ogólnie nagrywam to w dzień, w którym to widzicie, więc wszystkich pozdrawiam, miłego weekendziku, dnia, wieczora, nie wiem kiedy obejrzycie. No. Trzymajcie się, ziomy. Cztery dni temu dodałam ostatni filmik, a dzisiaj będzie kolejny, bo chyba teraz to wrzucę, więc jest mega mała przerwa. Cztery dni to nie jest tak dużo, okej? Żebym nagrała w końcu jakiś tematyczny filmik, a nie tylko takie urywki, chociaż pisaliście w komentarzach, że wam się to podoba, więc w sumie fajnie. Thanks, fajnie, że się podoba. Nie mówiłam tego za często na filmikach, bo tak mm, weird. Ale możecie wpadać do mnie na Instagram. Nie wiem, czy już na początku go nie dodałam, ale teraz też mogę dodać. No, tam w końcówce filmiku będziecie mieli yy, nic, jak chcecie, to wbijcie. Będzie mi miło. <laughs> Jezus Maria, co ja mam z tą twarzą, jakaś dziwna ta twarz. Trzymajcie się, ziomy. Życzcie mi powodzenia w kolejnych etapach prawa jazdy. Ja wam życzę powodzenia w życiu, w szkole, w pracy, wszędzie. No. Trzymajcie się. Pa!
Yeah, my boyfriend's pretty cool, but he's not as cool as me.
Only you, my girl, only you, babe, only you, darling.
Oh, you dead to me, you're dead to me. Oh, you're dead to me.